Cześć. Dzisiaj chciałem dograć takich kilka słów, które byłyby takim dopowiedzeniem, uzupełnieniem, może erratą do takiego filmiku, który popełniłem rok temu, dotyczącym moich doświadczeń z ramką Jentera. To jest uzupełnienie wynikające z pewnych dalszych, kolejnych obserwacji. To, co mógłbym tak dopowiedzieć na start, to są takie rzeczy, bym powiedział, organizacyjne. Cały zestaw składa się z kupy drobnych elementów. Ja naprawdę gorąco polecam skonfekcjonowanie, poukładanie sobie tego w jakichś tam woreczkach strunowych, w jakichś tam pojemniczkach, bo jeżeli nie, to po prostu zrobi się Wam z tego taka stajnia Augiasza, jak u mnie. Teraz będę musiał poświęcić kolejny czas, żeby te wszystkie elementy pokompletować, pozbierać, posprzątać, bo trzymam to po prostu w wielu różnych miejscach. Ja poprzednim razem powiedziałem, że ramkę smaruję gęstym, leistym miodem, natomiast to się u mnie zmieniło, dlatego że ramkę już mam bardzo dobrze odbudowaną przez pszczoły. W związku z tym zamiast leistego miodu używam syty, takiej gęstej syty. Smaruję nią ramkę dosyć mocno. Można powiedzieć, że ile by się tej syty tutaj nie wysmarowało, nie wlało, to nigdy nie będzie jej za dużo. Po tym fakcie pszczoły bardzo dobrze tą ramkę czyszczą, pobierają miód. I taka moja dalsza obserwacja, to ja w tym sezonie tej ramki praktycznie w ogóle nie czyściłem. I nieważne, że w środku były jakieś zaschnięte larwy, jakieś stare jajeczka, pszczoły to bardzo dobrze wyszlifowały, a mi z kolei odpadła dosyć żmudna i upierdliwa czynność. Takie ciekawe spostrzeżenie od kolegi Erwina. Mianowicie podejrzewam, że to chyba chodziło o dosyć nową ramkę, gdzie ona jeszcze nie była podbudowana. Matka nie chciała tej ramki specjalnie czerwić, pomimo smarowania jej miodem. Natomiast dopomogło smarowanie miodem plus na czas osadzenia matki w klateczce, na ramce Jentera, dosyć silne podkarmianie rodzinki sytą. Także to też może będzie jakaś podpowiedź dla kogoś, kto tą rameczkę dopiero co zaczyna użytkować i ramka może nie jest jeszcze dosyć dobrze podbudowana przez pszczoły. Jak już się z taką rameczką człowiek zaprzyjaźni, nabierze doświadczenia, to naprawdę bardzo łatwo jest tak to sobie wszystko zaplanować, że larwy, do których będzie się dobierał, larwy, które będzie sobie przekładał, będą dosłownie godzinne czy też dwugodzinne. I takie moje dalsze, być może nieoczywiste spostrzeżenie, zwłaszcza w przypadku osób takich jak ja, które mają jakąś tam powiedzmy wadę wzroku, pracują przy pszczołach po pracy, czyli późnym popołudniem.
Dodatkowo mają ule w półcieniu. To o ile jajeczka <clears throat> bardzo dobrze tutaj widać, bo kontrastują z czarnym tłem, to o tyle młodziutkie larwy już tak niekoniecznie. Po prostu wyszlifowane denko od komórki połyskuje dosyć złudnie, jak młodziutka, malutka larwa podlana niewielką ilością mleczka. I to, co chciałbym powiedzieć, że w przypadku przekładania w takich właśnie warunkach młodziutkich larw na ramkę hodowlaną, naprawdę warto 5 razy się upewnić, czy komóreczka, którą planujemy przyłożyć do ramki, na pewno jest z larwą. No, trzeba mieć świadomość, że czasami pszczoły potrafią taką jajeczko wybrać, larwę wybrać i w jakimś amoku, pędzie, mało sprzyjających warunkach nie możemy po prostu <laughs> przełożyć o kuriozum puste denko do ramki hodowlanej. I tak już na końcu, odkładając na bok sprzęt oraz metody i sposób wychowu matek, to ja po prostu gorąco, ale to naprawdę gorąco zachęcam do samodzielnego wychowu matek. To jest po prostu coś niesamowitego, niesamowite pole i możliwość obserwacji, a radość i satysfakcja nieporównywalna z niczym innym. To tyle. Cześć.